Witam Państwa na jubileuszowym 10. Szczupak Cup Moran Powidz. Witam.
Witamy, Polska Akademia Wędkarska. Po raz czwarty startujemy w Szczupak Cup Moran Powidz. Jest to 10. edycja, wyjątkowa. W zeszłym roku udało nam się zająć drugie miejsce. Świetna zabawa, także polecamy naprawdę super zawody i można tutaj połowić dobrych, ładnych ryb. Dzisiaj, z tego co wiem, padły 2 czy 3 metrówki i to takie grube metrówki, także zabawa jest przednia.
Jest 30 sekund do rozpoczęcia zawodów Szczupak Cup Moran Powidz, 10. jubileuszowa edycja. Dobiega druga godzina zawodów Szczupak Cup Moran Powidz. Zaczęło się nieźle. Dwie ryby złowiła chyba w pierwszej półgodzinie Paulina Służalec, a przed chwilą padła metrówka. Metrówki są wizytówką tych zawodów. Jest to dobre rokowanie na następne godziny.
Na zawodach Szczupak Cup jest zawsze super, bardzo fajni ludzie, bardzo miła atmosfera. Najlepsze zawody na świecie, najlepszy organizator, wszystko super, więc zapraszamy.
Trzecia godzina zawodów, ja cały czas patrzę na barometr, był lekki skok ciśnienia godzinę temu, padła setka. Teraz patrzę, znowu wzrost i co? 106. Tak trzymać. Jeżeli będzie ciśnienie rosło, to no, strach pomyśleć, co będzie. Jedno jest podstawowa rzecz, mogę powiedzieć, wspólna dla takich dużych imprez. Oprócz części wędkarskiej dobrze zorganizowanej, czyli tych przepisów sportowych, żeby łowisko było dobrze dobrane, to jest najważniejsza rzecz. Trzeba mieć dobrego partnera handlowego czy biznesowego, który jest w stanie zabezpieczyć tą część artystyczną, socjalną, rozrywkową. Czyli miejsce pobytu, miejsce spania, miejsce zabawy, dopilnowane to jest wszystko i no, Hotel Moran jest mistrzem w tym. To jest, nie znam drugiej takiej instytucji w Polsce, która by tak dobrze to zrobiła. Dlatego no, ja chętnie tu współpracuję. Ja się zajmuję częścią wędkarską, natomiast to co Państwo tu widzicie, to jest zasługa załogi hotelu Moran. No, przez Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej podał oficjalnie, że przezroczystość wody w jeziorze Powidz osiągnęła wartość prawie 11 metrów. No, to jest najlepszy wynik w Polsce. Nie ma bardziej przezroczystego jeziora w tej chwili.
Jezioro Powidzkie jest specyficzne. Kojarzy mi się z głęboką szmaragdową tonią, bo jest przezroczyste, najczystsze w Polsce. Kojarzy mi się ze szczupakami, bo jest ich coraz więcej. Kojarzy mi się z najlepszą wędkarską imprezą Polski, Szczupak Cup Moran Powidz, bo tam zawsze padają metrówki. No i kojarzy mi się z młodością, z takim typowym wakacyjnym łowiskiem, z plażami, z wspaniałymi miejscami do kąpieli, z pluskającymi się rybami, z wzdręgami buszującymi w trzcinach, z wszystkim, no, co może się dobrego kojarzyć miłośnikom wody i przyrody. Tu warto przyjeżdżać.
Jezioro Powidzkie jest jednym z najczystszych jezior, nie najczystszym jeziorem w Polsce. I jak wszyscy wiemy, tutaj są organizowane jeden z największych zawodów wędkarskich. Jak co roku poziom był bardzo wysoki, bardzo wielu zawodników, organizacja również bardzo, bardzo dobra, świetna wręcz. Oprócz oczywiście zmagań wędkarskich są również różnego rodzaju atrakcje w postaci właśnie bankietów, spotkań, integracji. Także polecam serdecznie wszystkim tę wyjątkową imprezę.
Jestem na zawodach Szczupak Cup pierwszy raz, natomiast nie są to pierwsze zawody. Świetnie zorganizowane, nie można się doczepić do niczego. Zapraszam wszystkich na następne edycje.
Jubileuszowe 10. zawody są zawsze okazją do refleksji, wspomnień. Pamiętam pierwsze dwie imprezy, czyli 10-9 lat temu, gdzie jezioro było piękne, ale pod względem ryb takie sobie. I tutaj podjęto szereg działań i miejscowi wędkarze. I też miałem w tym skromny udział, bo wspomagałem medialnie tą imprezę we wszelki możliwy sposób. Widać było rozwój jej. Co roku na zawodach padały większe szczupaki, co roku padało ich więcej. Chyba takim najbardziej spektakularnym wydarzeniem na zawodach, które świadczyło o tym, co właśnie powiedziałem, było złowienie szczupaka 113 cm w pierwszej turze, po czym w drugiej turze inny zawodnik złowił szczupaka 113 cm, po czym następnego dnia się okazało po analizie zdjęć, że to jest ten sam szczupak, co pozwoliło nam wyciągać wnioski, że warto dbać o wodę, warto wypuszczać szczupaki, warto ograniczyć odłowy sieciowe na korzyść wędkarstwa, ponieważ tymi samymi rybami może się cieszyć wielu ludzi, mogą pływać, mogą rosnąć i chyba o to w tym wszystkim chodzi.